Halo, co tam?
Gdzie jest odcinek Saygonu?
Słucham?
Odcinek gdzie jest?
No powinien być, a co?
Gówno.
Co się stało?
No nie ma.
Ja jestem w pociągu w kiblu.
Ale kto pytał, kurwa?
No, a co mam ci powiedzieć, no?
No gdzie jest odcinek? Dlaczego nie ma odcinka? Miał być o szesnastej.
No ja wiem, no i... i- Ale to jakby ja nie wrzucam odcinków, to nie zależy ode mnie.
A od kogo?
Od montażysty, nie?
A kto jest montażystą?
No taki ziomek, no.
To dzwoń, kurwa, do niego w tej chwili i ma wrzucać odcinek do chuj. szesnasta to szesnasta, nie róbcie se z gęby, kurwa, dupy.
No dobra.
Bo zawodzicie widzów.
No dobra.
No, a ty k***any jesteś czy co?
Dzwonię. Nie, jestem git.
A, jesteś gitem.
Je... Nie, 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 nie. Chodzi mi o to, że jest wszystko okej.
Ja się nie pytam, co u ciebie, kurwa, że mówisz wszystko okej, tylko pytam się, czy n***any jesteś.
Nie, nie jestem.
A brzmisz, jakbyś był.
No bo jestem, dobra. Elo.
No i cię podpieram do mandury.
No to jesteś szczerze, wiesz co, friendly fire napierasz mnie.
Ale ja nie mam zakazu picia jak ty.
A czemu ja mam?
Bo ja piję z głową, d***u.
A ja kurwa piję bez.
No właśnie, dlatego masz zakaz.
No. W dupę dziadu jeba. Bo z wąsem pierdolona.
<laughs>
Elo.
No. Cię kurwa, no. <laughs> No i kurwa, friendly fire napierdalasz teraz. Lek, lekki, kurwa, lekkie lagi mózgu były chyba.
Siemaneczko widzowie, witamy was na
Czuję, że będzie mocne Kongo.
najnowszym odcinku na kanale Saygon, tak? Witam was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj jest odcinek taki, że nawet nie wiemy, co będziemy robić tak naprawdę. Dostaliśmy tylko informację, że ten odcinek nosi kryptonim Poker Face Challenge. On ma dzisiaj, kurwa, jakąś dziwną lotę, patrzcie. Podobno będzie rozkładana plandeka, mamy siedzieć i Anglik, zapraszam cię serdecznie, tak? Kolejny raz, to już chyba standard. Anglik na odcinku.
Siema, Pejra.
Siemaneczko.
Witam. <laughs>
Ty z, z nami powinien się robić wstępy po prostu.
Dzisiaj macie przygotowane, panowie, tak, no kryptonim jest Poker Challenge, za odcinek nie będziecie mogli...
Poker Challenge? Będziemy
Poker Challenge?
Poker...
pokerem napierdalać.
Zamknij pysk, no.
No.
Poker Face Challenge, czyli będziecie musieli mieć na sztywno twarz, taką skamieniałą, po prostu nie będziecie mogli tak, ani się uśmiechnąć, ani żadne kąciki, żadne...
Ani się wkurzyć, tak?
Ani się wkurzy i macie mieć stalową minę przez cały odcinek, przez wszystkie challenge, przez które będziemy przechodzili. Jest chyba pięć etapów, przez, który, przez które musicie przejść. No i punktacja jest taka, że to przegra, kto z was zrobi coś z miną, z punkt jakby albo dla nas, albo dla przeciwnika. To jest kwestia jeszcze dogadania, nie?
Okej. A dobra, teraz ustalmy zasady, żeby nie było walenia w chuj podczas odcinka, nie?
No.
Mój poker face wygląda tak.
Dobra, to może ja zdejmę, żeby nie było.
No. No i okej. I, i, trzyma, i trzymasz, i trzymasz cały czas taką minę.
Ja mam tak.
I nie możesz, stary, ani zrobić tak, ani chłopie, nawet kącikiem nie możesz ruszyć, nic, musisz cały czas mieć stalową minę.
Weź, weź na niego jeszcze raz.
Hog Rider pierdolony, kurwa.
Ciężko, ale ciężko, już, już, już walczyłem ze sobą.
No. Tak, dla każde nawet takie, wiesz o co chodzi, nawet dźwięk wydany ze środka to już jest brany jako po prostu
Cringe, jak się skringe'ujesz, jak się zaśmiejesz, jak się wkurwisz.
cokolwiek wydasz z siebie, jaką, jakąkolwiek emocję.
Ale dobra, ale na przykład... A takie na przykład...
No to jest, no, ciężko, ciężko.
Także widzowie, zasady wyjaśnione, ja skumałem, mam nadzieję, że wy też, ale nie zapomnijcie o tym, żeby podbić ten film przede wszystkim. Nagrywamy dwa filmy na zapas, bo będziemy teraz robili maraton, jak to oglądacie, to jesteśmy już po maratonie. Miejmy nadzieję, że wam się podobał. I co, pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować i podbijać ten film. I komentować, tak.
No to co, idziemy od razu rozkładać plandekę i krzesła, żebyście mieli na czym siedzieć, nie?
Dobra.
Dobra, widzę, kwestia jest tego,
Wronek, kurwa, jeba, gdzie jest mój set ze Skadi, co mi obiecałeś już pół roku temu? Co niby już kurwa przy... jest i mieli się rozwozić, robić I R L-a z rozwożenia, chuj co? Ty kurwa mała jeba.
że trochę dzisiaj pobrudzimy chłopaków. Zobaczycie w miarę jak etapami będziemy przechodzili, bo początkowe są takie lekkie, no a później będziemy przechodzili do coraz grubszych rzeczy. Dlatego będziemy musieli rozłożyć plandekę, na to dajemy krzesła. No i co? No i zobaczycie co będzie. I plandeka. I będzie git. Plandekę mamy i krzesła już rozłożone, także możecie już siadać powoli. Tu ogólnie będzie nasza baza.
Nasza pracownia.
Nas podglądać.
Tutaj jest backstage, tutaj nie macie dostępu.
Tak, i wy sobie siadajcie.
I zaczynamy.
Robimy tak, że z pierwszej kategorii będzie po sześć siedem razy zrobione coś. No i jeżeli nie pękniecie, albo któryś z was pęknie, no to albo jest punkt, albo po prostu jeżeli nie pękniecie, no to przechodzimy do kolejnej konkurencji, aż do momentu, aż któryś z was się złamie, nie? Żeby było jasne.
Ej, a dawaj ten, dawaj, że nie robimy kar, tylko na przykład jak ja wygram, to płacisz mi kafla. A jak ty wygrasz, to ja ci płacę kafla.
Dobra.
To mniej razy, wiesz, skru, skruszy ryj.
Dobra. Na mikrofon będzie idealnie.
No. Zamknij mordę.
Widzowie, jakbyście zobaczyli, jaka była batalia wczoraj, bo mieliśmy ten odcinek nagrywać w niedzielę, bo jakby mieliśmy dzisiaj kręcić totalnie co innego.
Mieliśmy w czwartek kręcić ten odcinek, ale nagle kurwa.
Tak. Wyszły jakieś y, niedogodności, że no nie, nie mieliśmy jak tego nagrać dzisiaj. I ja powiedziałem, żebyśmy to przełożyli na niedzielę, a Amar wyjeżdża teraz na cały weekend i się wkurwi. I no cisnęliśmy ze sobą na grupie chyba, nie wiem, do drugiej w nocy, tak szczerze. Szczerze, jak się spotkaliśmy teraz na odcinku, to to jest nasze pierwsze spotkanie dzisiaj.
Cześć.
Niesamowite.
Widzowie. Dla was.
Widzowie, słuchajcie, ogólnie na następne etapy dla chłopaków mamy przygotowane trochę takiego brudnej rzeczy, żeby tutaj miny się porobiły. Więc zacznijmy od najlżejszego, czyli jest tak. Jest
Moja babcia miała taką fryzurę, jak y, Anglik ma. To się trwała nazywa.
Jest pierwsza runda.
to! Jest mąka, jest bita śmietana, jajka, jest ostry sos, który chłopaki będą jedli, szprota będzie cały dzień leżała na słońcu specjalnie.
Leżała cały dzień na słońcu.
Są tutaj robale, jakieś dżdżownice, no i
To jest rasówka, nawet masz napisane na pudełku. Kurwa.
Punkt kulminacyjny. Ryba. Amar podobno nienawidzi ryb, więc zobaczymy, co to z tego wyjdzie, nie? Ale zobaczymy, może się złapie. Teraz w sumie przechodzimy do pierwszej konkurencji, czyli tak, bierzemy głośnik, idziemy do chłopaków, zaczniemy im puszczać dźwięki, które znaleźliśmy z Exmi. Są to takie memowe trochę rzeczy, ale też są takie...
Żeby rozbawić albo żeby skringe'ować, nie?
No. I Exmi znalazł też e, stare piosenki chłopaków, których się w chuj wstydzą, nie? I oni po prostu nienawidzą tego, więc puszczamy im to i zobaczymy, czy się złamią. Także chodźcie tam. Zaczynamy od najlżejszego, czyli od dźwięków. Czyli kładę wam głośnik, to widzę, że będzie ciężko.
Ustawcie się w neutralnej pozycji. W neutralnej pozycji się ustawcie, żeby było całą twarz widać.
Tak, no.
Ja się chcę śmiać, stary.
No ale musisz walczyć, teraz już musisz walczyć. No i będą puszczane wam dźwięki, piosenki. Kwestia taka, żebyście się nie złamali, nie? Będzie trochę tego, jest tam chyba sześć albo siedem takich dźwięków.
Tak, poznałem.
No i zobaczymy, czy wytrwacie, nie? Pierwszą rundę. Dobra, panowie, się... Musicie, musicie się...
Kurwa, ale dobra.
Nie patrzcie na mnie, dobra?
Ścianę.
Cześć, witam.
Nie patrzę na ciebie.
Ale nie możecie też zakrywać twarzy, nie?
Nie, no wiadomo,
No wiem, wiem.
Pamiętajcie o tym, bo to jest jakby chowanie beki.
nie, ja, ja nic ten.
Więc tak, zaczynamy z pierwszym. To? Tekst mi szukał jak coś.
Pierwszy, pierwszy dźwięk.
Kurwa! Kurwa! Nie da się stary!
Ale dobra, dobra, ustalmy to.
No.
Ustalmy to, że jeżeli się we dwoje zas- zaśmiejecie w tym samym momencie, to jest zero, to jest remis, nie?
To jest zero, remis. Tak. Musicie postarać bardziej.
Musicie się właśnie postarać o to, żeby nie pęknąć. Tylko żeby jedna osoba pękła.
Dobra. Ale patrz takiego
No to będzie...
Ja pierdolę, mój gang.
Nie.
Strzela ma uziki, je, je, je.
Dobra, jedziemy, no.
Dobra, ja jestem gotowy, no.
Dobra.
Przepraszam, naprawdę nie robię tego specjalnie, nie?
Jeden, dwa.
Dobra, ta...
Ale słuchajcie, legal musi być walka.
No.
Wiesz, jak walczysz ze śmiechem, nie...
Trzymasz to jak, jak puścisz.
No, do momentu pęknięcia. Wiesz, co jest kolej.
Jeden, jeden.
Ja takiego reverse smile'a zajebałem.
Trzymał, przetrzymał.
Najgorsze, że pewnie nas będą śmieszyć takie głupoty, a widzowie będą mówili, ja p***kie zje... Nie, ale no nie no, serio.
No, no bo tak mówią, no.
Trzeciego dźwięku, uwaga. Trzeciego dźwięku, uwaga.
Ma takie kurwa kłaczory pod pachą. Co kurwa ma za tatuaże, kurwa? Ma dziary? No i co, no i ten już przegrał. No przecież najpierw na zasadach, że nie wolno nawet <clears throat> kącikami ust, nic, tak dalej, że ma być poker face.
Ja jestem tak...
No.
Dawido!
Big Mama! Big Mama! Co to jest za cześć? Dobra, przechodzimy do kolejnego dźwięku.
Dobra.
Piosenka Znowu wysadzili mi dom. Znowu wysadzili mi dom. Bim bam, a ja wkurzam się, bo ten dom budowałem miesiącami, ami, ami. Ja już mam tego dość, zaraz dam im w kość, więc lepiej odsuńcie się, bo ja wkurzam się.
Pachur sztywniutko póki co.
Znowu wysadzili mi dom. Bim bam, a ja wkurzam się, bo ten dom budowałem miesiącami, ami, ami.
Nie no, przejeba...
Jeśli na serdecznie.
Znaję się, kur... Dźwięk wydałem z ciebie, kur...
Jaki kur... Solo, rozumiesz?
No. Dobra, wyłącz, no. Nie, wyłącz.
Ale chuj.
Po...
Strój. Do kąpieli, oczywiście.
Patrzcie, widzę. Patrzcie. Taki strój wynalazłem. Mi się wydaje, że ciężka petarda. <laughs> Ciężka.
Aha. Czuję się mega dziwnie jak coś.
No to już sobie może sam.
Może sam to zrobić.
To ja mogę to już tak zrobić, nie?
Tak.
Okej, o kur...
Ten też kurwa, kłaki pod pachami, kurwa.
Masz tutaj zasekuruj.
E, tak, tak, asekuruję. Mhm. Jej.
Sam se tam
Oj, kur... Mi do dupy to przykleiło. Mhm.
Przyniosę ci go, Kochana.
Mhm. Musi być.
Mhm. Czekaj.
No i teraz jest petarda. Let's go.
Mnie dotknęło.
Mhm, okej. Możecie otworzyć, ale pamiętajcie, żeby mieć miny pokerowe. Odsłońcie twarz, możecie już, już patrzeć, już możecie. Możecie spojrzeć na mnie. Mhm. Dobra, teraz, teraz spójrzcie na mnie. Patrzcie na mnie, nie możecie odwracać wzroku. Widzicie to? Od samego rana lataliśmy po sklepach i ogarnialiśmy to. No ale co, przejdziemy do, do brudzenia chyba chłopaków, także oglądajcie do końca i możecie zostawić lajka, suba i komentarz, widzowie. Zostawiajcie, zostawiajcie. I podbijcie film. I podbijajcie ten film przede wszystkim.
A ty nie oglądaj dziadu, jak skipujesz co sekundę? No ale kurwa, Bronek, to się ciężko ogląda, nie? Ja generalnie lubię, jak się wygłupiacie, ale z tym odcinkiem kurwa jest yy, no ciężkie gówno, nie? W Bungie też było parę takich odcinków, że to kurwa nie dało się oglądać, bo był szmelc w chuj. Także się nie przejmuj tym, czasami się zdarza. Ja też swoje wędkarskie mam, jest kilka takich, że jest kurwa szmelc w chuj, nie? Go-karty na ślepo na przykład, no to mega film, kurwa, bo jakiś kurwa doktor, kurwa, granie w doktora, kurwa, w różnych warunkach.
Zamknijcie oczy.
Dobrze panowie, buja, buja już do was wrócił, tancerka została.
No, otworzyć oczy.
Tak, możecie otworzyć. Musicie zdzierżyć, no zobaczymy jak wam pójdzie, co?
O, mm, masz włoski teraz. Takie co? Lubisz to? Lubisz to? Jak to
No przecież Amar się już uśmiechnął.
To się zalicza, masz.
O. Lubisz duszka?
No i znowu się uśmiechnął.
To też dam duszka, co? Tak.
A, doliczył, dobra.
Zdeczka.
To się zalicza, Wronek.
Koronę ci zrobimy, królu! Złoty królu! A ty będziesz miał taką aureolkę, bo ty baranek jesteś taki. Okej. Widziałeś gdzieś tam ten? O? Chciałbyś może tu? <laughs> Do, do noska?
No czekaj, czekaj, daj mi się uspokoić.
Trzy sekundy.
Dobra. O. O, ale będziesz miał maseczkę taką
Powinien sobie tak kurwa na łapę na i listwę wybić.
ludzką. Chciałbyś ten? Chciałbyś cię troszkę do buźki? No, tu cię nakarmi, pa. Mleczka lubisz? <laughs> Lubisz mleczka? Teraz was, was tatuś tutaj jeszcze nakarmi czymś takim. Robiliście kiedyś ciasto? Ojej, to smarujemy was tutaj wszystko. Tylko ładnie było. Lubisz, Marku? Ciastko? Mączkę lubisz? Ale prusi śnieżek, co? <laughs> Poczekajcie, ja tutaj wam zrobię takie kombo ładne. O tak, na rączkę. Zrobimy tak, bo ty masz gołą klatkę, to się tak tu, tatuś wysmaruje tu cię, tak? Okej. Od razu przejdzie do ciebie, tu ci tak pomasuje po kącikach. <laughs> Żeby dobrze ci było, co? A lubisz to? <laughs> Lubisz to? Lubisz to? O, tak, na samą górę. On the top, ale glu... <laughs> Ale glucizna. Pa, pa co gada. Tak, ty jesteś najlepszy.
Nie no, ja myślę, że jakby się zrobili odcinek, gdzie jecie gówno psa, to by, kurwa, to by było roz***owy internet. Chuj dobre by było. Chodzicie, chodzicie po parkach w Poznaniu i każde gówno, które zobaczycie, bo ktoś nie posprzątał po psie, to musicie zjeść. Nie dość, żebyście rozjebali internet, drugie, zrobilibyście coś dobrego dla społeczeństwa, no i trzecie, kurwa, trzeciego nie ma. No, no, z-, o, trzecie, zyskalibyście mój kurwa, szacunek do końca życia.
Ty jesteś
I byście nazwali ten odcinek Trufla Day. Trufla Day Challenge, kurwa.
najlepszym raperem w Polsce. On tak mówi. Pa. Blup. <laughs> Ale dźwięk wydało. Ty chodziłeś na siłownię chyba, co? Bo coś tak wyciskałeś, widzę muskuły masz. Może ci tu... Oj. Oj. <laughs> Może nie, co? O, o tak, jajeczko ci zrobimy tak, na główce. Ue, ue. Fuj! No to jeszcze trochę mączką was tu porobimy. Proszę, proszę. Teraz ci wykupię. <laughs> Nie rozbiło się! Czekaj, tatuś ci jajeczko wyjmie, tylko spod, spod tego, spod spodanek, dobrze?
To, ale masz kotuny. Chciałbyś taki? Wyglądacie. <laughs> Jak wy wyglądacie? No dobra, tyle, no daliście radę, no.
Szma, nie, co to kurwa jest?
Etap ostrości po prostu, który... Pierwszy pęknie, który pierwszy pęknie.
Kto pierwszy, nie? I to jest koniec już po prostu.
Dobra, dobra. Proszę bardzo, trzymaj to.
Ciekawe, co wy zje... wymyśliliście, nie?
Słuchajcie, mamy ostry sos. To jest tak sobie, o ma Feel Alive tutaj yy, napisane After Death Sauce, więc wydaje mi się, że będzie w miarę okej dla was. I zrobimy po prostu zadanie, będzie polegało na tym, że kto pierwszy z was się skrzywi yy, po sosie. Dawki będą takie same, ale żeby wam nie było miło, to ja ten sos daję sobie na jeden i na drugi palec i wam wkładam go do buzi.
Ja pierdolę, kurwa, chciałeś jakiś ostry sos wymyślić.
No bo ja wiem, że nie lubicie ostrego.
Mnie buldak, chłopie, niszczy. Ale pierdolę to już, ale to śmierdzi.
No to panowie tak, na raz, dwa, na raz, dwa, trzy. Ale tak na pełnym, dobrze? Raz.
Ej, czekaj. Ja nie mam psychy wziąć tego palucha i go zabiję.
No.
Trzymajcie to, bo kto pierwszy pęknie, to jest od razu koniec etapu i przegrywa po prostu ten etap.
Tak.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden. Uuu. Mmm. Dobry sosik. Z polucha. Ja wam zapomniałem powiedzieć, że jak stringi ściągałem na tym białym przebraniu, to miałem drachę i nie myłem rąk potem.
Bronek.
Bita, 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 bita. Masz bitą, masz, masz bitą, masz bitą. No, co się, co się trzęsiesz? Dobrze, ej, dobrze wszystko z tobą jest? Debilu jeba, nie tak, co za debil. Co, git?
Kurwa, to połknąłem i mnie, i mnie takie ka kasłanie złapało.
Ach, co, wygrałem.
To widzowie, no to wychodzi na to, że jest dwa dwa, czyli ostatnia konkurencja jest tak naprawdę najbardziej znacząca. Macie zamknięte oczy?
Szczelnie oczy zamknięte. To już panowie trzymacie poker face'a od teraz. Z zamkniętymi oczami.
No, ale czemu z zamkniętymi oczami? Ale jeb... Co to?
Mmm.
Nic mówi.
Mmm. Czujesz to? Mmm. Mmm.
Jeden.
Mmm. O, może to tak zrobimy troszeczkę, poczekaj. Nienawidzę tego. Mm. Mm. Czujesz, jak ładnie ci... Chciałbyś się napić może tego? Chciałbyś łyczka wziąć? Nie? Już możesz, Wiktor, oczy otworzyć, już możesz otworzyć oczka. Mmm, ładnie ci pachnie. Lubisz rybki, co? Chciałbyś się napić czegoś takiego soczku? Chcesz soczku?
Poddaję się, poddaję się, poddaję się.
No co?
Zamknijcie oczy.
Poddaję się.
Co?
Poddaję się.
Jak na razie jest, jak na razie jest sytuacja.
To jest dopiero pierwszy etap.
Zamknijcie oczy. Szczelnie. Szczelnie, cały czas nie otwieracie.
Nie otwieracie, to teraz wam powiem. To to.
Dobra, to mnie rozbawiło.
Czujesz? Co to jest? Mua. Co to jest? Amar, możesz otworzyć oczka.
Aaaa! Szmato jeba! Ja się kurwa boję ryb! Pierdolę, kurwa! Ja pierdolę!
Możesz otworzyć oczka. Otwórz oczka.
Kurwa!
Wiktor, dam.
To nie koniec.
To ona da chce ci dać buzi, wiesz? Ona chce ci dać buzi, wiesz?
Ja pierdolę, weź ją, kurwa!
Proszę, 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 proszę.
Ja pierdolę, no jak można się bać ryby?
Proszę, już!
Jeszcze zdechłej.
Weź spierdalaj, bo cię nokautuję, kurwa! Ja się boję ryb! Spierdalaj! Proszę cię, spierdalaj z nią! Co to kurwa jest?
Ryba to jest, pachnie!
I don't want this fish, go! I don't want this fish, go!
Do, do, do.
Nie no, spierdalaj z nią, ja się boję ryb!
Zjemy to później.
Kurwa, po co te gadanie po angielsku? Ja pierdolę, no po co to? Po co to, kurwa? Po chuj te gadanie po angielsku?
Co?
Ja zjem.
Tak?
Zjesz taki ch**ne gówno?
Ala!
Ale nas zajadą, zajadą nas ten. Przepraszam wszystkich wędkarzy, ale naprawdę ja nie mam do czynienia z ryb. Z ryb.
Ja, ja mam jakąś fobię, ja, ja się w ryb, nie lub, nienawidzę ich jeść, nienawidzę ich dotykać, nienawidzę mieć nic do czynienia z rybami, nie?
No, także tuż naprawdę, zapraszamy.
A i żeby nie było, ta ryba została kupiona w, jakby w sklep, w Selgrosie, w specjalnym miejscu do kupienia ryb, jakby coś, nie? Ona będzie zjedzona i będzie wszystko w porządku z nią.
Git.
Panowie, oczka.
Oczka.
No na bank.
No teraz powiem tak.
Szczelnie, szczelnie.
Oj, oj, oj. Zaczniemy może od tego lżejszego, co? O ja. Nie, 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 nie. Weź to jedno. Dobra, ja się tego brzydzę jak skurwys, jak coś, nie?
Dobra, możemy mieć otwarte?
Nie, nie.
To mędy są zwykłe po prostu.
Nie.
Co to? Co to? Co to? Co to?
Trzymaj to, trzymaj, trzymaj.
Co to? Co to? Nie dam rady, poddaję się!
Nie, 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 nie otwieraj.
Otwieram oczy! Aaaa! To chodzi! To żyje! Co to?
O, tu ci jeszcze damy.
Co to?
Dajcie tu, tu ci damy jeszcze trochę tego.
Otwieram oczy! Otwieram oczy! Otwieram oczy! Otwieram oczy!
Otwórz, no.
Ja pierdolę, jaka to jest cipa.
Aaaa! Szmat! Ej, nienawidzę cię!
Wy?
Ej, nienawidzę cię, kurwa! Ja pier...
Ty, ty chyba masz ten, chyba masz luz z tym, co? Wiktor, z tymi robaczkami. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
Na włosy wam tego nie daję, bo będzie afera, ale siadaj, ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz i, i przysięgam ci. No siadaj, siadaj.
Mogliście na przykład Amarowi y, rozciąć rękę, ale tak głębokie rozcięcie i zostawić go tak, żeby mu zaczęło to gnić i wtedy dać mu mędy. Wtedy dać mu mędy, żeby mu wyczyściły ranę. I moglibyście zrobić taki odcinek edukacyjny. One bardzo dobrze się sprawdzają, bo zjadają martwą tkankę i oczyszczają ranę.
Nie, no ja nie chcę już.
Siadaj, siadaj. <laughs> No siadaj, Amar.
Ja się poddaję, nie.
No nie, no siadaj.
Nie, no mnie to,
No, jakbyście byli przywiązani, to by było lepiej w sumie, no. Nie byłoby tego sp***. Mógłby was bardziej pomęczyć. To czyli taki sam case, kur... jak żeśmy bandurę w, w gips całego. To był śmieszny odcinek, wtedy dobrze się bawiłem.
to zabiło psychicznie.
Siadaj, siadaj, <laughs> siadaj, siadaj.
Co to jest?
Dobra, zamknijcie oczy.
Nie, ja mam otwarte.
No nie, musisz mieć zamknięte.
Nie, bo...
Ja też mam otwarte, wyjeb...
Otwarte. Wyjeba. Ja pierdolę, bo to ja wchodzą, no pojebało was!
Kurwa, się...
Szmatu jeba!
Dobra, ostatnia rzecz. Patrz przed siebie, patrz przed siebie.
Co to?
Patrz przed siebie! Przed siebie patrz!
<laughs> Jaka to jest pizda, ty.
Dobra, ty jesteś przy... A to to jest żywe?
No co? To jest przynęta wędkarska!
Jakiś list mu
Ej, nie, dobra, daję wam challenge, daję wam challenge. To wiadomo, że to już było, ale jak wy generalnie, Wronek, jesteście, no nie oszukujmy się, jesteście uznawani za takich nieogarów, kur- Jesteście młodzi, wiadomo, jak ja byłem młody, też byłem głupi. Yy, ale wy jesteście tacy trochę nieporadni, nie? Ja bym chciał zobaczyć właśnie was, jak kur... spędzacie faktycznie noc w lesie, nie? Ale taki typowy kemping, kurwa, sami musicie wszystko zrobić, nie? Bez kurwa, bez udawania, wiesz, ognicho, kurwa, żarcie wiadomo, możecie sobie jakieś kupić, ale takie co musicie... Byliśmy trzy dni temu? Ale nakręciliście to? O, no i gitara. Czyli będzie taki film. Jest już odcinek na YouTubie? Czy będzie? Na Szoterskim. Aha. Dlaczego tak? No dobra, to mam inny pomysł na odcinek. Yy, musicie wejść do opuszczonego domu. Muszą was yy, w krzesła, przypięci do krzeseł, otaśmowani i tak dalej, żebyście w ogóle nie mogli się ruszać, wiesz, ręce, nogi i tak dalej, wszystko. Polać ten cały budynek benzyną i podpalić. I kto spier... wygrywa. <laughs> Dobre, co? Albo zróbcie na przykład, że musicie, y, y, niech y, przeskoczcie przez płot przy autostradzie A dwa, żebyście byli na terenie autostrady A dwa, załóżcie sobie opaski na oczy i kto przebiegnie na drugą stronę. No, co, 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 kurwa, tam wam dać takiego, żeby to nie było jakieś niebezpieczne. Dobra, okej, to czekaj, powtarzam do kamery, to sobie potem z woda wytniesz. Zrobimy tak i jeszcze nawet dam ci nakładkę, bez, znaczy fullcam bez nakładek. A więc tak, Wronek i Amar, posłuchajcie mnie. Nie jestem fanem jakimś znęcania się nad innymi, No może tylko nad Bandurą i Ginoldem, kiedy Mergani mi każe im to robić dla kontentu. Ja raczej wolę pomagać. I chciałbym, żeby waszym challenge'em było zadzwonienie do któregoś z poznańskich e, lub e, z okolic Poznania schronisk e, i zapytania, czy czegoś potrzebują, może jakiś kocy, zabawek, jakiejś karmy specjalistycznej. E, ja od siebie wykładam na to dwa i pół tysiąca złotych, e, żebyście mogli kupić te rzeczy. E, I chciałbym, żebyście też pojechali tam i pomogli. Czy to w postaci wyprowadzenia psów, czy może po sprzątaniu e, po psach, e, czy innych zwierzakach, jeśli oczywiście pozwolą wam, tak? No, także chciałbym, żebyście zrobili taki dobry uczynek. To jest challenge ode mnie. Pozdrawiam.